Dzień dobry. Witam Was serdecznie w sobotę w pracowni Koty na Płoty. Ja jestem Karola i dzisiejszym tematem naszej pogawędki jest majówka. Rozpoczynamy dzisiaj bardzo, bardzo długi weekend. Dla niektórych mega długi, a szczególnie na przykład dla dzieciaków szkolnych. Mój syn przez matury będzie miał teraz, albo dzięki maturom, będzie miał aż 8 dni wolnego, więc wiecie co, szaleństwo. <laughs> Ciekawe, czy ktoś jeszcze sobie wziął z pracy tak długi urlop jak mój syn od szkoły. Witam Was serdecznie, dzień dobry, witam. O, dzień dobry Beatko, witam serdecznie. Kawkę z Wami wypiję. I druga Beatka, dzień dobry kochane moje, witam Was serdecznie. A tematem dzisiejszego live'a będzie patchwork i to, co się dzieje na polskim poletku w patchworku. Ponieważ pewnie większość z Was nie wie, a może wiecie. Polski patchwork odniósł ostatnio spektakularne sukcesy, o których chciałabym dzisiaj opowiedzieć. Witam Mirosławo, dzień dobry. O, Joasia jest, witam serdecznie. Joasiu, wiesz co, bluzka z burdy. Bluzka z burdy, ale trochę wykrój przerobiłam, bo bluzka była na single jersey jednowarstwowy, taki co jest z dwóch stron barwiony w masie, a miałam drukowany, więc musiałam sobie zrobić podkrój przodu. Bodajże z 2015 roku chyba burda. O, i witam Danusie, witam serdecznie, witam, witam. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam? Wszyscy w domach jeszcze siedzicie przed wyjazdem majówkowym, czy już na lokalizacjach wakacyjnych? <laughs> Taki długi weekend, dzisiaj sobota, co prawda, i normalnie, ale przez to, że w poniedziałek jest taki dziwny, nie to pracujące, nie to świętujące, to chyba się jednak zapowiada bardzo, bardzo, bardzo długi weekend. Chyba jeden z najdłuższych w tym roku, bo święta znowu wypadają, chyba Boże Narodzenie znowu wypada jakoś tak weekendowo, więc nie będzie chyba za dużo wolnego, jeżeli dobrze pamiętam. Jeżeli źle pamiętam, to mnie poprawcie i pocieszcie mnie, że jeszcze będziemy mieli takie długie weekendy. No dobrze, witam Was serdecznie, ale się fajna grupa zebrała. Dzień dobry dziewczyny, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będziemy gadać o patchworku, bo mamy początek maja i słuchajcie, Stowarzyszenie Polskiego Patchworku już chyba trzeci czy czwarty raz organizuje coś takiego jak Majówka z patchworkiem. I to jest tytuł naszego dzisiejszego live'a. Majówka z patchworkiem nie jest skierowana tylko dla członków stowarzyszenia, nie trzeba być członkiem stowarzyszenia. Wystarczy, że szyjesz patchworki i możesz brać udział w tej pięknej akcji. Akcja Majówka z patchworkiem jest ogłoszona na Instagramie i w zasadzie rozgrywa się na Instagramie, możecie też wrzucać na Facebooka pewnie, oczywiście, natomiast główne źródło ruchu jest na Instagramie. I słuchajcie, Majówka z patchworkiem to jest taki event, który stowarzyszenie robi po to, żebyście się pochwalili swoimi pracami.
Ja Was bardzo zachęcam na wizytę na konto SPP na Instagramie. To jest bodajże polskipatchwork.pl. I tak, słuchaj, na czym polega majówka z patchworkiem? Majówka z patchworkiem polega na tym, że mamy majowy weekend, świętujemy i tak dalej. Różne okazje są do świętowania. Więc my poświętujemy także, pochwalimy się patchworkami. I tak, chodzi o to, że przez 5 dni, pierwszych 5 dni maja, chwalimy się tym, co zrobiliśmy. Dzisiaj jest pierwszy dzień, mimo że dzisiaj nie jest 1 maj, ale jest dziś pierwszy dzień weekendu majówkowego. I dzisiejsze zadanie w tym evencie polega na tym, żeby na Instagramie lub na Facebooku, oznaczając odpowiednim hashtagiem majówka z patchworkiem, pokazać swój ostatnio uszyty patchwork. Może być taki, co jeszcze nie był publikowany, albo w ogóle taki, który po prostu jest waszym ostatnim sfiniszowanym. Może nawet nie być do końca sfiniszowany, po prostu uszyty top, więc jest czym się pochwalić. Jutro pokażemy, będziemy pokazywać, jeżeli chcecie oczywiście, pokazywać patchwork największy, jaki Wam się udało uszyć. Mówimy o takich wielkich gabarytach, wiecie, no nie wiem, może dla kogoś to będzie narzuta na podwójne łóżko, a dla kogoś będzie to po prostu, nie wiem, na przykład zakładka do książki, bo jest to największy gabaryt, jakim się posłużył. Na kolejny dzień mamy pikowanie, czyli pokazujemy, jak ładnie pikujemy, albo jak się ładnie uczymy pikować, co kto lubi. I kolejny dzień to mamy akcesoria, poduszki, jakieś takie rzeczy, które nie są narzutami sensu stricte, tak, ani wisiadłami, ale które są patchworkiem użytkowym. Więc pokażcie, jeżeli uszyłyście jakąś patchworkową torbę, nie wiem, uszyłyście patchworkowy ciuch, no cokolwiek, a pochwalcie się kolejnego dnia. No i ostatni dzień. Ostatni dzień jest na opowiedzenie o swoich planach szyciowych, może na pokazanie inspiracji, może jakiś wzór na tkaninie Was zainspiruje, chcecie pokazać, czym będziecie się inspirować do kolejnego projektu. Więc zachęcam serdecznie do brania udziału w majówce z patchworkiem na Instagramie. Zresztą pod hashtagiem majówka z patchworkiem 2022 pokaże się, mam nadzieję, mnóstwo prac patchworkarek. Ręka do góry, kto już dzisiaj wrzucił swój patchwork i kto już dzisiaj się pochwalił, kto w ogóle ma zamiar brać udział w takim mini wyzwaniu stowarzyszenia, bo ja na pewno jeszcze nie przemyślałam, który patchwork wrzucę. Poza tym mam strasznie dużo rozgrzebanych rzeczy, wiecie, znowu, więc tak, czy rozgrzebane mogę pokazać jako swój ostatni uszytek, czy jednak pokazać to, co skończyłam? No nie wiem, nie wiem. No dobrze. No i nikt nic nie pokazuje, nikt nic nie powie. Jak tam, dziewczęta? Halo, halo, odezwijcie się do mnie, jak ktoś tu ze mną rozmawia, czy nikt ze mną nie rozmawia. Przywitałyście się pięknie, ale chyba nie lubicie patchworku, co? <laughs> Jak tam? Dobra. Ach, nie widzę waszych komentarzy, nie wiem, czy coś gadacie. Mam nadzieję, że tak. Sobie tu jeszcze pogrzebię w telefonie i poszukam tych komentarzy. Zobaczę, może mi tutaj... Nie, tutaj też nic nie widzę. Halo, halo, dzień dobry. O, Beata już wrzuciła swój, więc zapraszamy na Instagrama Beaty Nowickiej. Beatka na pewno wrzuciła przepiękny patchwork. Ania, dzień dobry Aniu, witam Cię serdecznie. Witam Cię serdecznie. Kto jeszcze wrzucił swój patchwork na majówkę z patchworkiem, albo kto zamierza? Joanna, ty ostatnio kupowałaś materiały na patchworki. Chwal się, co tam uszyłaś. <laughs> Pokazujcie, pokazujcie, bo ja Wam dzisiaj, słuchajcie, pokażę i opowiem kilka rzeczy o wielkich sukcesach polskich patchworkerek. Słuchajcie, ja jestem w ogóle pod wrażeniem. Kto był na moim prywatnym profilu, to na pewno już widział. A więc dzisiaj taki lekki reminder dla tych, którzy jeszcze nie byli i nie widzieli. No bo wiecie co, chyba stajemy się taką europejską stolicą patchworku. A chyba Polki zaczynają być najbardziej pracowitymi, najbardziej uzdolnionymi patchworkerami w Europie. Co wy na to? Ja wam takie założenie mogę, taką tezę mogę postawić. Myślę, że będzie to teza bardzo trudna do obalenia w świetle faktów, które mam do pokazania wam i do przekazania. Słuchajcie, co roku, jak jest normalny świat i nie ma pandemii, to co roku odbywał się w Pradze takie spotkania z patchworkiem. To się nazywało Prague Quilting Meeting, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, Prague Patchwork Meeting. Patchwork Meeting. Prague Patchwork Meeting. I tam co roku, słuchajcie, były kategorie i można było wysłać swoje prace, no i była wystawa, to jest taki duży zjazd patchworker z całej Europy, są sklepiki z tkaninami, no i bardzo, bardzo, bardzo dużo prac. No niestety w związku z pandemią i z tym zablokowaniem naszego życia, takim głębokim <gasps> bezdechem, który widzieliśmy prawie na 2 lata, w ubiegłym roku wystawa się nie odbyła, spotkania się pragowe spotkania się nie odbyły. No i w tym roku na całe szczęście udało się spotkanie znowu zorganizować. Festiwal patchworku udało się zorganizować. A niestety już nie w Pradze, ale w tym roku, słuchajcie, wystawa odbyła się i pokaz tych wszystkich patchworków odbył się w Brnie. No i słuchajcie, takie było kombo trochę, bo tak naprawdę no, wszystkie wypuszczone byłyśmy w ubiegłym roku, nie było, była tylko wirtualna jakaś wystawa chyba z tego, co dobrze kojarzę. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Natomiast w tym roku no, wielkie boom, w Brnie, ogromna wystawa, wspaniale zaprezentowana praca. I słuchajcie, oczywiście z każdą wystawą wiąże się konkurs. W tym roku nagrodzono i ogłoszono laureatów konkursu, który W zasadzie tematem przewodnim miał kalejdoskopy. Kalejdoskop to jest taka metoda szywania patchworków, które po prostu powtarzają w kółko ten sam motyw. W różny sposób. Zresztą zaraz zobaczycie. Ja Wam pokażę, to będziecie wszystko wiedzieli. I słuchajcie, Polki rozbiły bank. Naprawdę Polki rozbiły bank, bo zgarnęły tak naprawdę prawie całe podium i trochę za. Najwyżej ocenioną pracą z polskiego podwórka jest praca Sylwii Ignatowskiej. Zobaczcie, przepiękne kalejdoskopy zrobione z panelu. To jest praca pod tytułem Gaja. I Sylwia tym patchworkiem zajęła zaszczytne, chwalebne i piękne drugie miejsce. A ja niestety nie byłam w Brnie. Z Gdańska to jest w diabły drogi, strasznie daleko. Natomiast chciałabym bardzo zobaczyć tą pracę kiedyś na żywo jeszcze w Polsce. Mam nadzieję, że uda nam się. I zobaczcie, kalejdoskopy, przepiękna praca. Osoby, które widziały na żywo tą pracę w Brnie, mówią, że naprawdę to jest oszałamiające zdjęcie, ale na żywo robi jeszcze bardziej piorunujące wrażenie. Więc zobaczcie, brawo, brawo my, brawo Sylwia, nie? Sylwia, super, bardzo Ci gratuluję serdecznie tej nagrody, bo to jest przepiękny quilt i przepiękna praca. Ja znowu wysunę kolejną tezę, mam nadzieję, że też się ze mną zgodzicie, że patchwork to nie jest zwykłe szywanie szmatek, to jest, trzeba mieć po prostu duszę artysty, żeby to robić. No nie? Trzeba mieć duszę artysty. Danusia mi przypomina, że akcja majówkowa jest autorstwa Kamili. Oczywiście, że tak. Kamila Główczewska, autorka projektu Majówka z patchworkiem, więc jak najbardziej oddajemy hołd i cześć. Słuchajcie, zbliżenia Wam nie pokażę, bo ja mam nadzieję, cały czas liczę na to, że jednak tę pracę uda nam się gdzieś w stowarzyszeniu zorganizować wystawę, żeby pokazać te wspaniałe, nagrodzone prace. Bo słuchajcie, dalej idziemy. To nie jest tak, że Polka zgarnęła tylko drugą nagrodę. Polka zgarnęła także czwartą nagrodę. Pyk, proszę bardzo. I to jest praca Wiesi Pawłowskiej. Wiesiu, pozdrawiam Cię serdecznie. Wiesia jest moim osobistym guru od pikowania. Tutaj mamy przepiękne kalejdoskopy zamknięte w pracy Powrót do Alhambry. I Wiesia tą pracą zgarnęła nagrodę za czwarte miejsce. Gratulujemy serdecznie. Wiesia, przepiękne kolory, taka widzicie, turkus z ziemią, przecudnie to wygląda. Wspaniała praca. Wierzę na słowo, bo znowu też nie mam dobrego zdjęcia i nie widziałam pikowania z bliska. Na pewno pikowanie Wiesi jest mistrzowskie. Wiesia umie w te klocki, umie to robić i naprawdę powiem Wam, szacuneczek wielki, pięknie.
I kolejne, słuchajcie, bo to jest tak, że myśmy po prostu, no myśmy, no ja się identyfikuję, tak, z dziewczynami, no bo czuję taką narodowościową więź, <laughs> jakby to zwać. Kolejną nagrodę za piąte miejsce, więc zobaczcie, drugie, czwarte, piąte. Piąte też zgarnęły Polki. Dlaczego mówię Polki? Ponieważ liczba mnoga, ponieważ autorek tego kiltu, o, tu, nie, tu, o, tu mam, tak, nie trafiłam rączką. Tu mamy kilt autorstwa Magdaleny Galińskiej. Przepiękny. To jest po ogród mojego dzieciństwa, tak Lenka nazwała swoją pracę. I to jest praca zespołowa tak naprawdę, bo zapikowanie, które okala te piękne wachlarze, odpowiada Agnieszka Wietczak z wytwórni Śliczności. Gratuluję dziewczynom, naprawdę przepiękne wykonanie. Lenka podeszła do tematu kalejdoskopu w bardzo taki nietypowy sposób, taki nieszablonowy, rozkładając właśnie powtórzenie wzoru wachlarzowo, a nie heksagonowo, czy w jakieś inne, takie bardziej klasyczne powtórzenia. A Agnieszka przecudnie, po prostu misterną koronkę utworzyła pikowaniem. I to jest, ja myślę, że to jest taka jedna z tych prac, co można ją patrzeć i patrzeć i patrzeć i patrzeć i nigdy to się nie znudzi. Więc gratuluję serdecznie. Dziewczyny, naprawdę rozbiłyście banki. Słuchajcie, ale to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie jest koniec. Okej, zgarnęłyśmy na 5 miejsc 3, tak? I słuchajcie dalej, szóste miejsce. Szóste miejsce zostało przyznane Joasi Hołomiej. Gratuluję, Joasiu. A tutaj wiecie co, w komentarzach Robert klika. Mam nadzieję, że skutecznie. Linki do stron dziewczyn, żebyście mogli podziwiać ich pracę. Kto jest zainteresowany, to niech klika w komentarze i tam patrzy jak głębiej. To jest praca Joasi, ma tytuł Dekoranium. I też jak widzicie, no, motyw przewodni kalejdoskopy na przykład, ale to jest przepiękne podejście do kalejdoskopów na dzielenie ich na takie panele. Mnie to się bardzo, bardzo mocno kojarzy z secesją. Może przez ten układ właśnie paneli, może przez ten układ takich liściastych rozdzielników. Fajne, prawda? Bardzo fajne takie nietypowe podejście do kalejdoskopu. Mnie się osobiście mega, mega podoba. A jak wam? Jak wam tam? Nie robią na was wrażenia te patchworki. No, nie widzę żadnych zachwytów. Ej. Jedno serduszko, naprawdę? Ludzie kochani.
Bo ja tu mam jeszcze jeden patchwork z wystawy w Brnie. Patchwork autorstwa Maryli. Maryla Radlińska-Bernacka, Sparkling Diamonds. Sparkling Diamonds, praca, na którą czytałam komentarze przeklinające Agnieszki i Maryli, bo to też chyba Agnieszka Wietrzak pikowała, jeżeli dobrze pamiętam, ponieważ ta praca się mieni, co jest mega ciężko uchwycić na zdjęciach. Na tym zdjęciu, to zdjęcie na pewno nie oddaje uroku tej pracy i tego, jak ona jest pięknie zrobiona, jak pieczołowicie i starannie są uszyte kalejdoskopy i jak cudowne tkaniny są użyte. Ta bordura, która idzie dookoła tych kalejdoskopów, jest z nadrukiem złotym. Tam jest złota farba, więc to wszystko się mieni i rzeczywiście jest taki sparkling diamonds. Osobiście chciałabym bardzo, bardzo bym chciała to zobaczyć na żywo, bo myślę, że wrażenie może być piorunujące. Myślę, że w ogóle z większością patchworków jest tak, że zdjęcia nie oddają ich niewiarygodnej urody i nie oddają detali takich, nie pokazują kunsztu krawieckiego, no i nie pokazują pikowania. Bardzo ciężko jest uchwycić ładne pikowanie na zdjęciach, szczególnie takich jak te z wystawy, bo tu mamy wystawę dokładnie, zdjęcia z Brna. Niestety tej wystawy już na żywo nie można zobaczyć. Festiwal w Brnie się zakończył. Nagrody zostały rozdane. Polki wróciły z honorami. Ja jestem bardzo, bardzo dumna, ponieważ te patchworki, które pokazałam Wam i te dziewczyny, które zdobyły nagrody, są członkiniami Stowarzyszenia Polskiego Patchworku. Jak widać, jest to towarzystwo bardzo inspirujące i takie zachęcające do pracy, więc zapraszam Was, zapisujcie się do stowarzyszenia, jeżeli chcecie brać udział w takich wystawach. Jako członkinie lub członkowie stowarzyszenia macie mnóstwo benefitów, które wynikają z bycia członkiem, bycia uczestnikiem stowarzyszenia, chociażby przez to, że możecie brać udział w konkursach, które są zamknięte dla osób niezrzeszonych. Więc zapraszam Was serdecznie. Kto jeszcze nie jest, ten niech szoruje na stronę Stowarzyszenia Polskiego Patchworku i natychmiast, teraz, zaraz zapisuje się. O, teraz widzę, że Wasze komentarze. Beacie się wszystko podoba. No super, piękne, prawda? Bardzo, bardzo ładne prace, naprawdę. Ja mam nadzieję, że uda nam się w stowarzyszeniu znaleźć jakąś godną miejscówkę, tak żebyśmy mogły patchworkarki z całej Polski przyjechać na wystawę i obejrzeć te nagrodzone prace. Dzień dobry, Aniu. Witam Cię serdecznie. Właśnie zakończyłam pokazywać pracę z Brna. Trochę Cię ominęło, ale chyba nie szkodzi, bo jako członkini stowarzyszenia to wiesz, gdzie szukać <laughs> tych zdjęć.
Więc zachęcamy do zapisywania się do stowarzyszenia i naprawdę profity są super i konkursy, które organizuje stowarzyszenie, jest super i w ogóle dzięki temu, że ja na przykład zapisałam się do stowarzyszenia, no to moje patchworki w tej chwili krążą po Europie i są pokazywane na różnych wystawach. I uwaga, teraz idziemy płynnie do kolejnego tematu, pokazywania patchworków. Tak jak powiedziałam, prace, które robimy w ramach stowarzyszenia i wysyłamy na jakieś konkursy ogłoszone przez stowarzyszenie lub których stowarzyszenie jest współorganizatorem, są grupowane w wystawy. I te wystawy krążą po Polsce. Różni członkowie stowarzyszenia angażują się w to, żeby na przykład ściągnąć wystawę do siebie, do jakiegoś lokalnego domu kultury lub do jakiejś miejscówki, gdzie mają możliwość pokazania tych prac. No i te prace sobie tak krążą. Krążą nie tylko po Polsce, ale krążą także po Europie. I słuchajcie, jeżeli macie wolny długi weekend i chcecie troszeczkę bliżej pooglądać, pomacać sobie, pomacać to nie, bo nie wolno dotykać prac, nie? Ale tak z bliska, tak pochłonąć trochę patchworku, to ja Was zapraszam na dwie wystawy, o których ja obecnie wiem, że są pod egidą stowarzyszenia wystawione i które można oglądać. Pierwsza to jest wystawa patchworków, które były robione na konkurs ogłoszony przez Bolesławiec. I to były, słuchajcie, wystawa to była już jakiś czas temu zrobiona. Dziewczyny dostały nagrody, był konkurs i tak dalej. No i teraz, słuchajcie, ta wystawa znowu zmieniła miejsce lokalizacji i jeżeli jesteście w Warszawie lub w okolicach Warszawy, to zapraszam Was serdecznie do Młodzieżowego Domu Kultury przy ulicy Łazienkowskiej, bo tam w tej chwili właśnie wiszą do 14 maja prace z tej wystawy Bolesławiec. A ja wam pokażę kilka takich moich ulubionych, bo tam jest naprawdę bardzo dużo prac, bo było bardzo dużo zgłoszeń i jest dużo pracy, natomiast ja Wam pokażę tylko kilka tak na zachętę, żeby Wam się chciało jechać, zobaczyć na żywo więcej. Prace, które mi się osobiście najbardziej podobają. Tu mamy na przykład pracę Joasi Hołomiej, bukiet dekoracji, bardzo ładna praca, aplikacja, bardzo fajna. Znaczy generalnie jeszcze powiem Wam tak, że ten konkurs Bolesławiec polegał na tym, żeby zrobić patchwork związany w jakiś sposób z ceramiką bolesławiecką. Więc tutaj mamy takie patchworki, które nawiązują do ceramiki. Praca Joasi, przepiękny bukiet, przepięknych kwiatów. Druga praca, jedna z moich ulubionych, nie powiem, praca Danusi Główczewskiej. I teraz Danusia, zastrzel mnie, bo nie wiem, czy dobrze wymówię tytuł twojej pracy. Later Ramen. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałam. Przepiękna, mega precyzyjna praca. Jedna z moich ulubionych w ogóle chyba w patchworku. Ja lubię takie dosyć, mimo że sama nie robię takich patchworków, to właśnie takie mi się podobają Chciałabym to kiedyś zobaczyć na żywo. Nie miałam okazji być w Bolesławcu, ani na żadnej innej wystawie bolesławieckiej. A Was zachęcam. Młodzieżowy Dom Kultury, ulica Łazienkowska. Kolejna praca. Taki patchwork hiperrealistyczny, trochę jak zdjęcia hiperrealistyczne. Natomiast to jest wszystko uszyte. Kto nie wierzy, ten koniecznie musi jechać do Warszawy, do Młodzieżowego Domu Kultury na ulicy Łazienkowskiej. Przypominam po raz setny. Jest to praca Magdaleny Gąsowskiej pod tytułem Martwa natura. Jak widzicie, bardzo martwa, bo pokrojona. Przepiękny przykład bardzo precyzyjnej, bardzo detalicznej i takiej pracochłonnej pracy. Naprawdę szacuneczek, Magda, za tą pracę. Bardzo ładna praca. No i kolejna, która też jest z tej grupy, też jedna z moich ulubionych, bo ja pokazuję takie, co mi się podobają. Mam prawo, bo to mój kanał. To jest praca Magdaleny Galińskiej. Lenka znowu poszła w super duper precyzję i to jest Tomo Fan. Tomo Fan. Praca Lenki Galińskiej. Ania Karcz, która odpowiada za jest kuratorem tej wystawy, z tego co dobrze pamiętam. Dobrze, Aniu? Tak mówię, kuratorem. Pisze, że nie ma pracy Magdaleny w Łazienkach. No to sobie patrzymy na ekranie. Skoro Magdy pracy tam nie ma w tym zbiorze, to sobie popatrzymy teraz. A wy lećcie szybciuteńko na Łazienkowską. A kto może, kto ma blisko, kto ma w miarę blisko i ogląda wszystkie inne prace, które są na tej wystawie. I słuchajcie, w ogóle ja nie wiem, trzeba coś zrobić tutaj w Gdańsku, żeby w Gdańsku była jakaś wystawa. Ja muszę pomyśleć intensywnie. Myślę od dłuższego czasu, ale teraz muszę zrobić to intensywniej. Bo słuchajcie, jakby komuś było mało i tą kultury na Łazienkowskiej to było za mało, chcemy jeszcze, chcemy jeszcze, to słuchajcie, zaraz pod Warszawą, bardzo niedaleko, warszawianki, osoby z Mazowsza na pewno mają rzut beretem. W Żabim Kruku, w Domu Kultury jest premierowa wystawa walizkowa Kolory. To jest, słuchajcie, absolutna, totalna premiera. Tych prac jeszcze nikt nie widział na żywo, oprócz autorów i tych, co wieszali wystawę. I tych, co już na tej wystawie byli. Ale to jest naprawdę mało grono. Ja osobiście na tą wystawę uszyłam meduzy. Jakie znajdziecie, to zróbcie sobie zdjęcie i otakujcie. <laughs> Zapraszam do Żabiego Kruku, do Domu Kultury. Tam też piękna wystawa pięknych prac. Słuchajcie, ja bardzo lubię takie tematy konkursów właśnie organizowane przez stowarzyszenie, które są takie bardzo ogólne, a jednocześnie bardzo naprowadzające.
Bo musicie to zobaczyć. Ja już widziałam przegląd zdjęć z wystawy i wydawałoby się, że hasło kolory bardzo ustawi, ale to jest tak różnorodne podejście do tematu. Tak bardzo widać indywidualne podejście i to, co każdej z nas siedzi w głowie i każdemu z nas, bo jest tam także na całe szczęście męska praca, nie tylko kobiety szyją, co ja się bardzo cieszę. I słuchajcie, to jest... I czasami te prace są tak skrajnie różne, mają tak odmienne podejście do tego tematu, że jest to szokujące wręcz. Więc zapraszam Was, tam nie ma dwóch podobnych prac, dwóch jednakowych naprawdę nie ma. To jest zbiór naszych wspaniałych patchworkowych głów, gdzie każdej tam inaczej wiatr hula. Więc zapraszam Was serdecznie. O, dziękuję Aniu za komplement. Chyba widziałaś meduzy, skoro mówisz, że piękne, to ja się bardzo cieszę, że się spodobały. No dobrze, to ja już Was pozachęcałam. Jak ktoś jeszcze z Was wie o jakichś wystawach patchworkowych, o których ja nie wiem, które obecnie się odbywają w Polsce, to natychmiast mi tu pisać już od razu, bo może gdzie jakaś jest gdzieś w pobliżu, w Gdańsku nie ma niestety. Więc zapraszam, zapraszam. Można majówkę spędzić jeżdżąc od wystawy do wystawy i oglądając przepiękne prace wspaniałych artystek z Polski. No i mam nadzieję, że niedługo uda nam się zobaczyć zebraną wystawę właśnie prac nagrodzonych w Brnie na Prague Patchwork Meeting. I tyle. Zabierajcie się do pracy. A, jeszcze tak. Kto się zapisze do stowarzyszenia teraz, zaraz, to ma szansę do 10 maja zgłosić się do konkursu, który jest organizowany przez stowarzyszenie. Jest taki fajny konkurs. Też znowu z fajnym hasłem, które mówi wszystko i nie mówi nic. <laughs> I ja już wiem, że prace będą wow, różne. Natomiast jest to konkurs zamknięty, przeznaczony tylko dla członków stowarzyszenia. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, może zgarnąć nagrodę, może pokazać swoją pracę światu, to zapisujcie się do stowarzyszenia, opłaćcie składkę członkowską, która nie jest jakaś morderczo wysoka, bo jest naprawdę symbolicznie. I lecimy. O, Ewa mi pisze, że kwiaty są pokazywane w Małopolsce. Zaraz będzie Diversity w Żyrardowie. Tak, będzie nowa, szykuje się nowa wystawa, natomiast ja chciałam o niej powiedzieć Aniu na następnym live'ie, bo plakat do niej zrobiłam <laughs> i już je się drukuje. Więc będą kolejne wystawy, będą to już pomajówkowe, a na razie no, mamy co mamy. Mam nadzieję, że będę mogła co tydzień ogłaszać w sobotę kolejne otwarcie kolejnej wystawy patchworkowej, więc bierzcie się do szycia. Koniecznie. I pamiętajcie o akcji stowarzyszenia na Instagramie Majówka z patchworkiem. Już teraz się chwalcie pracami, które zrobiliście. I do roboty, do roboty, do szycia, do szycia, do szycia.
Winobranie konkurs, przepraszam. Stowarzyszenie organizuje teraz projekt. Projekt, tak. Więc kto chce wiedzieć, o co chodzi, niech się zapisuje i płaci składkę i będzie sobie doczyta w regulaminie. O, tak to zróbmy, ok? Dobra? A ja mogę klepać głupoty, bo mam prawo do tego, <laughs> mój kanał. Okej, dobrze. Kamila Piotrowska tam napisała nam piękny kalendarz, co się teraz dzieje, więc zapraszam Was. I śledźcie. Na stronie stowarzyszenia są informacje, na Facebooku są informacje, a Was zapraszam do dzielenia się swoimi uszytkami z hashtagiem majówka z patchworkiem 2022. Żegnam Was czule i życzę pięknej pogody, żeby Wam się chciało szyć. Pa!